Siema, witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w The Binding of Isaac Rebirth. Jak widzimy, na file jeden, czyli na pierwszym naszym zapisie, y, są fragmenty jakiejś układanki. I gdy zdobędziemy całość, będziemy mogli mieć właśnie do wyboru takie Polaroida albo jakieś takie smutne zdjęcie i będziemy mogli iść do Double Baby albo na The Lamba. To są już późniejsze etapy gry. I aby tego dokonać, trzeba kilka razy pokonać chyba Isaaca w katedrze, ale nie jestem pewien. Dobra, zagramy sobie Azazelem. W takim razie. Okej. No, jak widzimy, na start mamy latanie i Brimstone. To jest właśnie Brimstone, tylko taki mały. Jak będzie, jak mamy deala z diabłem, to tam mamy normalnego Brimstone'a. Dobra, pójdziemy sobie na bossa, bo w sumie na razie mamy gigantyczny damage. Oj, dostałem damage, nieładnie. Nieładnie z jego strony. O Jezu, kurde, ale słabo. Dobra. Nic się nie stało, dostaliśmy Ball of Bandages. Aha, kiedy zdobędziemy takie trzy, nie, cztery. Będziemy mieć złożoną ym, taką typiarkę, nie pamiętam z jakiej to gry było, ale będzie nam, będzie chodziła i na przykład zabijała też, nie? Zadawała obrażenia. Jest też czerwony Cube of Meat, nie? Czyli kostka mięsa, tak zwana. No i po, jak zbierzemy cztery takie kostki, to będziemy mieć mm, tego Meat Boya. Będzie na, nam pomagał też. Dobra, to tu mamy ogniste łzy. Bierzemy to. Nie wiem, czy nam to w sumie pomoże. Czasami właśnie potrafi utrudnić rozgrywkę, ale ja zaryzykowałem i wziąłem. Ponieważ czasami właśnie te łzy wybuchają. Ale jak na razie nie widzę, żeby na Brimstone'a to działało, ale zobaczymy w trakcie rozgrywki, czy to będzie coś dawało nam. Po prostu podpala i tyle. I czasami właśnie wybucha. Jakbyśmy mieli Pyromaniaka teraz ewentualnie, to dalibyśmy sobie radę. Pyromaniak by nas healował. O, podpala, ale chyba nie zadaje tego. Nie wybucha, więc jest zarąbiście. W sumie z Brimstone'em to było opłacalne dosyć. Więc dobra, idziemy dalej. No, a tutaj są ogniska. Dobrze, klucz zachowałem, nie otworzyłem tamtej złotej skrzyni. Chociaż może byśmy tutaj klucz gdzieś zostali, ale wolałem nie ryzykować, bo czasami zdarza się właśnie, że nie dostaniemy klucza. Mhm. Dostaliśmy halo, tak? Nie, attack fly, dobra.
Co ja gadam, halo? Nie, nie, nie. Dobra, ten się spalił, jest dobrze. Skrzynię zaraz otworzymy, jeżeli dostanę jakiś klucz. Wow, spokojnie. Dobra. W sumie z tą muchą dobre połączenie. O, pentagram, dobra, mamy damage up. Mamy damage up i tu jest Judas Shadow. Jak zwykle nie mogę wziąć, bo jest za trzy niebieskie serca. To jest właśnie pech, kiedy nie mamy w ogóle żadnych serc czerwonych, to właśnie każdy item praktycznie jest za trzy niebieskie serca i to jest nieopłacalny deal. No chyba że mamy naprawdę full niebieskich serc, to wtedy to się opłaca zrobić. No dobra. Jedziemy dalej w takim razie. Kurde no. Nie idzie mi jakoś to unikanie tutaj na P S-ie. Faberti to w sumie nic nie daje. To po prostu takie. Taki komunikat to jakby sobie wyskoczył. No dobra. Mam Pearl. Nie pamiętam, co to robiło. Nie pamiętam. No dobra. Już pokonany last. Lockdown. No kurde, wszystkie pillsy widać, że tutaj są przeciwko nam. Ale my damy sobie radę. Nie ma co tutaj panikować. Jest dobrze. The Fool. Jeżeli będę miał boss rusha, to ewentualnie będę mógł sobie na niego wejść i wyjść szybkim ruchem. iPhone Pills. No neutralna taka w sumie, co nic nie daje pills. Pigułka. Dobra. Jest dobrze. A co mamy tutaj? Bo czasami item jest. Nie ma itemu. Są trzy czerwone skrzynie, nie opłaca się. Chociaż w sumie Azazelem. No nie wiem. Zrobiłbym sobie w sumie. Ale to za moment. Muszę najpierw znaleźć Treasure Room. O, jest klucz drugi, dobrze. E, Two of Hearts, to nic nam nie daje. Znowu. Best Buds, Warn Protection. Aha, to jest... Nie, nie wiem, co to daje. Uuu. Zapewne daje to, że jak ktoś nas dopiero uderzy, to aktywuje się taka mucha, chociaż nie jestem pewien. Ale jest taki item. Ale to ja nie mam pojęcia naprawdę. Co to było? Aha, tak. Ja, e, widzicie, tutaj się mucha zaktywowała, jak jeden nas uderzył przeciwnik. No i super, ja zaraz ginę, jak tak będzie dalej szło. No, nieciekawie. Ale ta mucha jest słaba.
Dobra, jest H P up. Jest dobrze. Teraz chciałbym zobaczyć sobie jedno pomieszczenie. Zobaczymy, gdzie byliśmy. Byliśmy no praktycznie wszędzie, teoretycznie. Co tu będzie? A, dostaliśmy pająki, fajnie. No, jak widzicie, to było nieopłacalne jak na razie, bo w sumie po walce też możemy coś dostać, ale mała szansa. Hmm, dostaliśmy jakiś ten Bad penny, no to wezmę to. Bo w sumie rzeczy, które są nazwą penny, w sumie są dobre. No to chyba o-, obraca się w... obok monet, no. Wszystko. No dobra. Cavesy. Co? Dopiero cavesy? Kurde. No to jakoś wolno to idzie wszystko. Aż za wolno, szczerze bym powiedział. Kurde. A, ale gówno. Zbieram monety, to ten twierdza, ale super item. Nie wiem, co to mi dało, ale jest beznadziejne. Kurde, jakoś mało H P mam co chwilę, jak Judasem się czuję. Znaczy nawet Ju-, Judasem potrafię szybko H P nabić. Sporo, a Azazel co to ma być? Mocny damage, ale H P to naprawdę nie ma. Jest porażka po prostu. Musimy coś na H P znaleźć, bo on damage w sumie nie potrzebuje, jest dobry. I są, jest, wiadomo, że jest jakiś lepszy jeszcze damage, no ale jak na razie to będę i tak dawał radę przez długi okres czasu. Więc dajcie mi H P przez ten czas. No, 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 no. Dobra. Zginął od... Yy, zapalił się po prostu, spalił. O, spokojnie. Co my tu mamy za bossa teraz? O, The Fallen. Okej, okej, okej. Dostaliśmy losowy item z Devil Roomu. Dobra, bierzemy w sumie łopatę, bo nie mamy nic na s-, na żadnego itemu nie mamy, aby go użyć, więc łopata w sumie się przyda. Do niczego. Tak, żeby sobie po prostu mieć jakiś item. I tak będę miał pewnie lepszy. Wirus. Boże, to jest beznadziejny item. Poison Touch. Po prostu jakoś dotkniemy, to z-, zarażamy go.
Nic nie daje ciekawego. Dobra, muszę jeszcze zejść na dół w takim razie. W poszukiwaniu szczęścia. Nie, nie, nie poszukujemy szczęścia, a w sumie by się przydał luck up. <laughs> Ale my szukamy czegoś lepszego, życia. O kurde, ale się wrąbałem. Tutaj muszę uważać. Dobrze, te latanie Azazel ma, bo po prostu byśmy mieli przerąbane. No, no dobra, tutaj jeszcze sobie wejdziemy. A tutaj robaczki. Na arenie, na arenie nic nie ma ciekawego. Więc możemy sobie pójść. A w sumie użyję tego, to się bardziej opłaci, niż bym musiał zapieprzać tam kilkanaście pokoi. Dobra, jak widzimy tutaj nasze statystyki są w miarę, w miarę, w miarę dobre. Ale oczywiście mówię o statystykach damage'u, <laughs> bo reszta to jest po prostu porażka, nie? No dobra, wszyscy tu są, chcą się na nas rzucić. O Jezu. Czemu ten nie zginął? Uuu, chyba za mało damage'a otrzymał, no. Właśnie trochę sporo, nawet sporo H P mają. O kurde, o kurde, o kurde, o kurde, o kurde. O shit. O, już, już, już powoli ten damage nie daje rady, jak widzicie. I za niedługo mogę tutaj paść. A to będzie nieprzyjemne. A nie chciałbym właśnie. Co to jest? Depsy jeden. To wejdę sobie. O kurde, nie, niepotrzebnie wchodziłem. O, dziękuję. Wow. Dobra, dobra, damy radę, damy radę, nie jest źle. Dobrze, że mamy, uh, chociaż ten damage. O kurde, ale blisko było tutaj, abyśmy do, oberwali. Jest! Dobrze. Uuu, nie wiem, czy tą strzykawkę brać, zaraz wam wytłumaczę, o co chodzi. Mm, kurde. Za mało rzeczy. Za mało H P mamy, żeby robić deale z diabłem. To jest nieopłacalne teraz. Dobra, ta strzykawka daje to. Mm, że losowo zamienia jakieś statystyki, na przykład zabierze nam Tears Upa, czyli będzie mieć, będziemy dłużej ładować naszego Brimstone'a w, w tym wypadku, ale na przykład będziemy mieć większy damage. Albo może nam na przykład dodać speeda, albo zabrać damage i będziemy zapieprzać jak popieprzeni, ale nic nie będziemy bić. Dlatego nie wiem właśnie, czy to jest, czy to opłaca się wziąć.
Na razie zostawimy, pójdziemy sobie dalej. Zap- jeszcze nie wzięliśmy Treasure Rooma, więc nie wiadomo, czy to będzie opłacalne. Ewentualnie jak nic, o kurde, nie dostaniemy, to wtedy, wtedy można wziąć. Aha, Lucky Rock, dobra, bierzemy. Jak będzie gdzieś dużo kamieni, jakieś zbiorowisko, to wtedy użyję bomby na kamienie. Wyle, wylecą nam pieniążki. To jest dobry trinket item. Lucky Rock. Bardzo dobry. Właśnie przydaje się w, w tych momentach, kiedy potrzebujemy pieniążków. Na przykład do itemu Money Equal Power. Czyli im wie, tyle ile mamy pieniędzy, tyle mamy damage'a. Jest taki item. Takie okulary. No. W kształcie dolarów. Dobra, co tu jest? Grid. Oh shit. No kurde mać, co za popieprzony frajer, no. Dobra, udało się jakoś cudem, cudem go pokonać. Trzy bomby z jednej skrzyni. No, źle nie jest. No dobra, pójdziemy sobie do sklepu. A nie, to był sklep właśnie, no kurde. No to do dupy, dobra. Cały czas napotkamy jakiś Soul Hearta albo czarny, czarne serce napotykamy, więc jest bardzo dobrze. To nam ratuje dupę. Na szczęście na razie udaje mi się jakoś przetrwać przez te wszystkie pomieszczenia, no ale zawsze dostaniemy jakieś obrażenie z dupy. To mnie właśnie irytuje. No dobra, wchodzimy do Treasure Roomu, w którym mamy beznadziejną książkę, ale przynajmniej lepszą chyba niż ta łopata. Aha, no dobra. Ta książka po prostu daje nam losowy item, jakieś tam bombę, klucz, kartę, pff, ale żadnego itemu, nic, nic z tych rzeczy nam nie daje. The Empress zamienia nas w demona, w którym już jesteśmy, ale podwiększa nam damage, a full możemy uciec dzięki niemu z boss rusha. Jesteśmy teraz w depsach jeden, więc to jest dopiero dwuna-, trzynasta minuta, czyli mamy jeszcze sporo, sporo czasu. Czyli na pewno zyskamy darmowy item z boss rusha. No chyba że zginę, no. <laughs> Ewentualnie wtedy mogę sobie pomarzyć o tym itemie. Wow, wow, spokojnie. Nienawidzę tych pająków brimstone'aków. Brimstone'aków. Dobra, idziemy dalej. Hmm. W sumie tutaj nigdzie nie wchodzę. No nie wiem, nie wiem. Ja, ja chyba... No nie wiem, czy ryzykować, czy nie ryzykować. Dobra, dam trochę kluczy.
Aha, fajnie. O kurde, ale drop. Dobra, to się opłacało w sumie zrobić. Ale teraz cię muszę rozwalić, przepraszam. O, i odzyskałem jeden klucz. I w serce dostałem, to było opłacalne. Nie, nie biorę tej strzykawki niestety. <clears throat> Nie biorę, bo zbyt duże ryzyko, że będę miał mały damage i w sumie mogę przegrać wtedy. No dobra, wchodzimy tutaj. Tutaj mamy dwa klucze. Trzy klucze. No dobra. Pokój jest w miarę, w miarę dobry. Więc nie ma strachu. Dobra, tutaj trzeba uważać na te głowy ich. O, o, spokojnie. Okej, jakoś to nam wyszło. Idziemy dalej. Arena. Co jest na arenie? Jedna skrzynia złota. To nie, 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 nie. To nie dla nas. Aha. Postawię sobie kilka bomb. No, tu nawet sporo kamieni jest. Muszę właśnie sklep znaleźć i donation machine, bo niedługo będę miał sto monet wpłacone i ulepszy nam się poziom sklepu, będziemy mieć więcej itemów po prostu. Aha, fajnie. Bateria. Nie wiem, po co baterię nam tu daje. Chyba że moglibyśmy sobie poczekać z tym. No dobra, bombę nam dało, nieźle. Lepsze to niż nic. Wchodzimy, co tu mamy? Blue, nie Blue Baby, Boże, tylko Brother Baby. No słabe coś ten drop dzisiaj z itemów. Ale dobrze, że Azazelem gram, bo przynajmniej ratuje to mi rozgrywkę. High Princess, spada po prostu noga matki. Jeżeli użyjemy to, jeżeli będziemy sami w pokoju, to na nas ona spadnie niestety. Two of Hearts wezmę sobie, użyję High Princess, High Princess i The Fool. O, o Jezu. Nie ma opcji, że ja The Foola nie wezmę. Dobra, wchodzimy do góry. Aha, mamy ten zasłoniętą mapę. O kurde. Ale shit. Trochę przerąbane mamy. Muszę się teraz pilnować, żeby mnie nic nie dotknęło. Kurde.
Jest! O, mamy Angel Room jeszcze. Dobra, H P up, Angel Room, wchodzimy. Eee, Dead Sea Scrolls to w sumie będzie lepszy wybór niż tamta książka. Faith Up. Oczywiście dostajemy trzy niebieskie serca. Co to daje? To daje losowy jakiś efekt jakiś, jakiegoś itemu, jak, jakim z gry, o, czy o to mi chodzi. No tutaj mam zamknięte. Dobra, już, już dostaliśmy trochę H P, więc jest dobrze. Dobra, teraz jak stąd wyjść, bo mamy chyba amnezję. Po prostu nie widzimy mapy. To mnie denerwuje, nie lubię po prostu tego. Dobra, niebieskie ogniska zawsze spoko. Może być niebieskie serce. No, nie wypadło, więc trudno się mówi. No kurde mać, oni tak s-, s-, strzelają tym. No masakra to jest po prostu. Dobra, co dwa pokoje się odnawia te Dead Sea Scrolls. O kurde, ale tutaj... O kurde, ale tu było tego gówna. Żan-, znowu żadnego niebieskiego serca. Ej, co mnie znowu walnęło? Kurde, to nie działa tak. No, to nieciekawie. Dobra, nic nie wypada. Jeszcze te dwie czaszki rozwalę, może ewentualnie czarne serce wypaść. Nie, karty. High Princess, Wheel of Fortune. O, dobra, to może być w sumie. Wheel of Fortune jest ok. Mogą fajne rzeczy wypaść. Może na przykład dolar wypaść, będziemy mieć dzięki temu dziewięćdziesiąt dziewięć monet, albo może wypaść właśnie jakieś serce. Dobra, jeszcze więcej by się przydało. No dobra, pilsy wypadają. Speed down. Lemon Party. No widzę, zabolało nas to trochę. O kurde. Ale to będzie trwało dosyć długo. No ale trochę sobie tych itemów podrobię. Jeszcze trochę, jeszcze trochę. Nie wszystkie monety, bo chcę jeszcze do sklepu wejść. O, dwa takie same pilsy, Lemon Party. O, to będzie dobre. To się przyda.
Dobra, w takim razie rozwalamy w pizdu tą maszynę, dostajemy dużo fantów fajnych i możemy lecieć dalej. No dosłownie lecieć. Dobra. Mm, okej. Co my tu mamy? Co my tu mamy? Szukamy sklepu. No, ci przeciwnicy nie są dla nas żadnym zagrożeniem. Więc mamy tutaj prostą drogę do wyjścia. O kurde, Tears Up. Down, no nieciekawie. Dobra, Petrify Poop teraz nam się przyda, nie, nie żaden ten. O kurde, no i teraz właśnie zabrało nam speeda i nas to mocno zabolało. No dobra, bateria jest. A, pięć monet. pięć. Proszę, nie zatnij się, maszyno. Jest, level dwa. Level drugi. O, jeszcze dalej wbijamy, dobrze. Dobra, wezmę sobie dwa trinkety. Nie, to chyba nie daje dwóch trinketów. To jest to właśnie taki item, który daje możliwość noszenia dwóch trinketów naraz, czyli byśmy mogli i na przykład Lucky Rocka nosić i Petrify w pół cały czas. No dobra, ale wrzucamy, póki co nie zacięła się ta maszyna, więc jest ok. O, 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 ale tutaj... No to zarąbiście, jeszcze mam możliwość późniejszego wrzucenia sobie. Dobra, zaraz zobaczymy, gdzie ja to wyrzuciłem. No, aha, to nie działa tak w ten sposób. Chyba nam to daje trzymanie dwóch kart jednocześnie. Jeżeli nie, to ja po prostu nie mam pojęcia, co ja kupiłem. <laughs> Tak to już jest. Nie wszystko jeszcze pamiętam dokładnie. No ale... Ale dajemy radę. Jest okej. Dobra, tu mamy maszynę. O kurde, wszystkie monety w pizdu poszły. No dobra, musimy rozwalić w takim razie, bo byśmy sobie podropili trochę kart i soul heartów. Bo z tej maszyny jest bardzo duża, duża szansa, że coś takiego nam dropnie. No dobra, to idziemy w takim razie do bossa. Aha, boss pokonany, no tak, matka. Więc w takim razie przechodzimy dalej. Co tu będzie? Łąb, dobrze. A nie Utero, Utero nie lubię po prostu. No dobra. Przejdziemy dalej, szukamy teraz...
O kurde, nie lubię tych gówien. Właśnie te czerwone kupy dają nam, zadają nam obrażenia, jeżeli w nie wejdziemy. Jest taki boss, który je stawia. I to jest właśnie do dupy. Dobra, otwieramy, otwieramy i nic nie zyskujemy. W sumie hajs właśnie po matce, po zabiciu matki to hajs się nie przydaje. No, e, można mieć tam trochę hajsu i liczyć na jakąś maszynę, ale to jest dosyć rzadkie. No, w sumie losowe, że tak mogę powiedzieć, no. Kurde, no, nienawidzę tego. Oni, one strzelają tak jak te czerwone mięsa. To denerwuje. Zwłaszcza początkowych graczy. No dobra, doszliśmy już z dwoma sercami. I coś mi się wydaje, że chyba nie uda nam się pokonać za żadne skarby Isaaca. To ja bym se poszedł do szatana w takim razie. O, język. Judas Tongue. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem co to robi, ale w sumie wezmę sobie ten język. No dobra. I idziemy, co mamy za bossa. Bossem jest... O kurde! Użyło mi tego. O, spokojnie, spokojnie, spokojnie. Właśnie to jest taki boss podobny do Pina, czyli tej takiej mniejszej dżdżownicy, ale on jest silniejszy o wiele, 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 wiele. Trzeba go właśnie w ten... O, właśnie w ten ogon trzeba go bić. I on jest ulepszoną wersją, bo jest czarny. Taki bardziej murzyński. No i tutaj... Chyba... Nie, nie ma więcej H P. Bo jeżeli przeciwnicy są czerwoni, to mają podwójne H P chyba. O kurde. O ja pierdzielę. O. No to lipa. Mm, pier pierwszy mój dead, no. <laughs> No po prostu to podejście nie wyszło, było tak beznadziejne, że... że szkoda gadać. No ale dobra. To do widzenia w kolejnych odcinkach. No ja byłem Game i siema.